Rozdział 7. Lewitujący święty. Minionej nocy podczas spotkania kilku osób widziałem, jak pewien jogin unosi się w powietrzu kilka stóp nad podłogą. Mówił z przejęciem mój przyjaciel Upendra Mohan Chowdhury. Odpowiedziałem entuzjastycznym uśmiechem. Może uda mi się zgadnąć jego imię. Czy nie był to Bhaduri Mahasai z ulicy Górnej Okrężnej? Upendra przytaknął odrobinę zawiedziony, że nie przynosi mi nowiny. Moi przyjaciele dobrze wiedzieli o moim zainteresowaniu świętymi i zawsze cieszyli się, gdy mogli skierować mnie na jakiś świeży trop. Jogin ten mieszka niedaleko mojego domu, dlatego często go odwiedzam. Moje słowa wywołały zainteresowanie na twarzy Upendry. Zwierzałem się dalej. Osobiście widziałem, jak dokonuje niezwykłych czynów. Doskonale opanował różne pranayamy starożytnej ośmiorakiej jogi opisanej przez Patanjalego. Kiedyś Bhaduri Mahasai wykonywał w mojej obecności pranayamę bastrikę z tak zdumiewającą siłą, iż wydawało się, że w pokoju rozpętała się prawdziwa burza. Następnie zatrzymał ten grzmiący oddech i pozostawał w bezruchu w wysokim stanie nadświadomości. Atmosfera spokoju, która zagościła po burzy, była nie do zapomnienia. Słyszałem, że ten święty nigdy nie opuszcza swego domu, powiedział Upendra nieco niedowierzającym tonem. W istocie, to prawda. Od 20 lat stale przebywa w swoim mieszkaniu. Odrobinę łagodzi narzuconą sobie regułę przy okazji świętych festiwali, kiedy wychodzi zaledwie na chodnik przed domem. Wokół niego gromadzi się wtedy mnóstwo żebraków, gdyż święty Bhaduri słynie z wrażliwego serca. Jak może on unosić się w powietrzu, przeciwstawiając się prawu ciążenia? Ciało jogina traci swój ciężar w efekcie zastosowania pewnych pranayam, dzięki czemu może się unosić lub podskakiwać jak żaba. Nawet święci, którzy nie praktykowali formalnej jogi, znani byli z tego, że unosili się w powietrzu w chwilach intensywnego oddania się Bogu. Chciałbym dowiedzieć się czegoś więcej o tym świętym. Czy uczestniczysz w jego wieczornych spotkaniach? Oczy Upendry błyszczały z zaciekawienia. Tak, często do niego chodzę. Ogromnie bawi mnie dowcip, który towarzyszy jego mądrości. Od czasu do czasu wybucham przedłużającym się śmiechem, psując powagę spotkań. Wcale nie wywołuje to niezadowolenia świętego, ale jego uczniowie wręcz sztyletują mnie wzrokiem.
Tego samego popołudnia, wracając ze szkoły do domu, mijałem krużganek Bhaduriego Mahasai i zdecydowałem się go odwiedzić. Dostęp do jogina nie był możliwy dla ogółu społeczności. Samotny uczeń zajmujący parter strzegł prywatności mistrza. Uczeń ten był na swój sposób służbistą. Oficjalnie zapytał, czy byłem umówiony na spotkanie. Jego guru pojawił się w ostatniej chwili, aby uchronić mnie przed natychmiastowym wyrzuceniem. Pozwól Mukundzie przychodzić, kiedy tylko zechce. Święty mrugnął okiem. Moja reguła odosobnienia nie służy mojej wygodzie, lecz wygodzie innych. Ludzie materialistyczni nie lubią szczerości, która odziera ich ze złudzeń. Święci, choć rzadko spotykani, wprowadzają niepokój. Nawet w pismach świętych często można odnaleźć fragmenty potwierdzające, że bywają żenujący. Poszedłem za Bhaduri Mahasai na najwyższe piętro do jego surowej samotni, którą rzadko opuszczał. Mistrzowie często lekceważą panoramę spraw i kłopotów świata, gdyż uwaga ich jest skupiona na przestrzeni wieków. Rówieśnikami mędrca nie są wyłącznie ci, wśród których przebywa w zawężonej teraźniejszości. Maharishi, jesteś pierwszym ze znanych mi joginów, który zawsze przebywa w domu. Czasem Bóg umieszcza swoich świętych w zupełnie niespodziewanym miejscu, abyśmy nie sądzili, że możemy ograniczyć go do jakiejś zasady. Mędrzec nadał swemu ciału pozycję lotosu. Chociaż miał ponad 70 lat, jego sprężyste ciało wcale nie zdradzało oznak wieku, ani siedzącego trybu życia. Krzepki i wyprostowany, był doskonały pod każdym względem. Twarz jego miała rysy rishi, których opisują starożytne pisma. Miał głowę o szlachetnym kształcie i obfitą brodę. Siedział zawsze prosto, a jego spokojne oczy utkwione były we wszechobecnym. Razem ze świętym wszedłem w stan medytacji. Po godzinie dobiegł mnie jego łagodny głos. Często wchodzisz w stan ciszy, ale czy rozwinąłeś anubhawę? Przypominał mi też, abym kochał Boga bardziej niż samą medytację. Nie myl techniki z celem. Ofiarował mi kilka owoców mango. Z pogodnym dowcipem, który tak mnie zachwycał w jego bądź co bądź poważnym usposobieniu, zauważył. Ludzie z reguły bardziej lubują się w jala jodze, jedności z jedzeniem, aniżeli dhyana jodze, jedności z Bogiem. Jego gra słów nawiązująca do jogi wywołała u mnie gromki śmiech. Ależ ty się śmiejesz! Błysk pełen czułości pojawił się w jego spojrzeniu. Jego twarz była zawsze poważna, a jednak w pewien sposób zabarwiona ekstatycznym uśmiechem. Jego duże, lotosowe oczy kryły w sobie utajony boski śmiech.
Te listy przyszły z odległej Ameryki. Mędrzec wskazał kilka grubo wypchanych kopert złożonych na stole. Koresponduję z kilkoma stowarzyszeniami, których członkowie są żywo zainteresowani jogą. Odkrywają oni Indię na nowo, ze zmysłem orientacji lepszym od Kolumba. Cieszę się, że mogę im pomóc. Wiedza o jodze jest dostępna dla wszystkich, którzy zechcą ją przyjąć, podobnie jak niezasłonięte przed nikim jest światło dzienne. To, co rishi uznali za nieodzowne dla ludzkiego zbawienia, wcale nie musi być upraszczane dla potrzeb Zachodu. Wschód i Zachód, podobne do siebie duchem, acz mające różne zewnętrzne doświadczenia, nie będą dobrze prosperować, jeśli nie będzie praktykowana jakaś forma dyscyplinującej jogi. Święty objął mnie swym spokojnym spojrzeniem. Nie zdawałem sobie sprawy, że jego słowa kryły w sobie zawoalowaną proroczą wskazówkę. Dopiero teraz, kiedy piszę te słowa, w pełni rozumiem znaczenie jego okazjonalnych uwag, w których dawał mi do zrozumienia, że kiedyś zaniosę nauki Indii do Ameryki. Maharishi, chciałbym, abyś dla dobra świata napisał książkę o jodze. Ja kształcę uczniów. Oni i ich uczniowie będą żywymi księgami, odpornymi na naturalny rozpad wynikający z upływu czasu oraz na błędne interpretacje krytyków. Żart Bhaduriego wywołał u mnie kolejny huragan śmiechu. Pozostawałem sam na sam z joginem do chwili przybycia jego uczniów przed wieczorem. Bhaduri Mahasai rozpoczął jeden ze swych niepowtarzalnych wykładów. Niczym spokojna powódź wymywał myślowe brudy swoich słuchaczy, unosząc ich ku Bogu. Swoje nadzwyczaj trafne przypowieści opowiadał w nieskazitelnym języku bengalskim. Tego wieczoru Bhaduri mówił o różnorodnych filozoficznych aspektach związanych z życiem Mirabai, średniowiecznej radżpustańskiej księżniczki, która porzuciła życie na dworze, aby szukać towarzystwa pobożnych sadhu. Kiedyś pewien wielki saniasi odmówił jej spotkania ze względu na to, że była kobietą. Jej odpowiedź sprawiła, że z pokorą upadł do jej stóp. Powiedz mistrzowi, rzekła, że nie wiem o tym, aby poza samym Bogiem był we wszechświecie inny mężczyzna. Czyż wszyscy nie jesteśmy wobec niego kobietami? Jest to koncepcja przedstawiona w świętych pismach, mówiąca, że Bóg jest jedynym dodatnim pierwiastkiem stwórczym, a jego stworzenie to nic innego jak bierna Maja. Mirabai ułożyła wiele ekstatycznych pieśni, które wciąż są niezwykle cenione w Indiach. Jedną z nich przekładam poniżej. Jeśli urzeczywistnić Boga można by przez codzienne ablucje, raczej byłabym wielorybem w głębinach. Jeśli odżywiając się korzonkami i owocami można by go poznać, formę owcy z ochotą bym przyjęła.
Jeżeli przesuwając ziarnka różańca można by go odkryć, na olbrzymich paciorkach bym słała modlitwę żarliwą. Gdyby pokłony kamiennym posągom go odsłaniały, z najgłębszą pokorą skalistą górę bym czciła. Jeśli pijąc mleko dałoby się wchłonąć Pana, wiele cieląt i dzieci by go znało. Gdyby porzucenie małżonki przyzywało Boga, to czyż tysiące mężów nie zostałoby eunuchami? Mirabai wie, że aby odnaleźć Boskiego, jedyną niezbędną rzeczą jest miłość. Kilku uczniów włożyło trochę rupii w sandały Bhaduriego leżące obok jogina, gdy siedział w pozycji jogi. Ta pełna szacunku ofiara, będąca indyjską tradycją, symbolicznie oznacza, że uczeń składa swe materialne dobra u stóp guru. Wdzięczni przyjaciele to sam Pan w przebraniu, który dogląda swych wiernych. Mistrzu, jesteś wspaniały! Jeden z uczniów wpatrywał się żarliwie w sędziwego mędrca, zbierając się do wyjścia. Wyrzekłeś się bogactwa i wygód, aby poszukiwać Boga i nauczać nas mądrości. Powszechnie wiadomo, że Bhaduri Mahasai w swym wczesnym dzieciństwie zostawił ogromny majątek rodzinny i pełen determinacji wkroczył na ścieżkę jogi. O nie! Wprost przeciwnie. Twarz świętego wyrażała łagodną naganę. Zostawiłem kilka marnych rupii, niewiele błahych przyjemności dla kosmicznego królestwa nieskończonej błogości. Jakże więc odmówiłem sobie czegokolwiek? Znam tę radość dzielenia się tym skarbem. Czy to poświęcenie? To krótkowzroczni materialistyczni ludzie są zaiste prawdziwymi wyrzeczeńcami. Dla skromnej garstki ziemskich zabawek wyrzekają się bezcennego boskiego majątku. Zachichotałem, usłyszawszy tę paradoksalną opinię na temat wyrzeczenia. Opinię, która nakłada czapkę Krezusa na głowę świątobliwego żebraka, a wszystkich pysznych milionerów zamienia w nieświadomych męczenników. Boski porządek decyduje o naszej przyszłości mądrzej niż jakiekolwiek towarzystwo ubezpieczeniowe. Końcowe słowa mistrza wyrażały jego credo. Świat pełen jest niespokojnych zwolenników poczucia bezpieczeństwa pochodzącego z zewnątrz. Ich pełne goryczy myśli są jak szramy na czole. Ten, który od naszego pierwszego tchnienia daje nam powietrze i mleko, doskonale wie, jak dzień po dniu zaopatrywać swych wiernych. W dalszym ciągu pielgrzymowałem do drzwi świętego po swych zajęciach w szkole. W milczeniu i z gorliwością pomagał mi on w osiąganiu anubhawy. Pewnego dnia przeniósł się na ulicę Ramy Mohana Roya, położoną z dala od mojego domu przy ulicy Gurpar. Jego kochający uczniowie wybudowali mu nową pustelnię nazwaną Nagendra Math.
W tym miejscu wybiegnę w mej opowieści kilka lat do przodu, wspominając ostatnie słowa, które Bhaduri Mahasai do mnie skierował. Na krótko przed podróżą na zachód odszukałem go i z pokorą uklęknąłem przed nim, prosząc o pożegnalne błogosławieństwo. Synu, jedź do Ameryki. Za swą tarczę weź dostojeństwo leciwych Indii. Na twoim czole wypisane jest zwycięstwo. Odlegli, szlachetni ludzie dobrze cię przyjmą. Przypisy do rozdziału 7. Pranayama to metoda kontrolowania siły życiowej za pomocą regulowania oddechu. Patanjali to czołowy, starożytny propagator jogi. Francuscy profesorowie jako pierwsi na Zachodzie badali naukowo możliwości nadświadomego umysłu. Profesor Jules Bois, członek L'École de Psychologie na Sorbonie, Uniwersytet Paryski, miał w 1928 roku serię wykładów w Ameryce. Występując przed zgromadzonym audytorium, powiedział, że naukowcy francuscy zgodnie uznają istnienie nadświadomości, która stanowi zupełne przeciwieństwo podświadomego umysłu opisywanego przez Freuda i jest zdolnością, która czyni człowieka człowiekiem, a nie tylko nadzwierzęciem. M. Jules Bois wyjaśnił, że przebudzenia wyższej świadomości nie należy mylić z autosugestią czy hipnozą. Istnienie nadświadomego umysłu od dawna uznawane jest w filozofii. Jest on w rzeczywistości nad duszą, o której mówił Emerson, a ostatnio tylko potwierdzono jego istnienie w sposób naukowy. Francuski uczony wskazywał, że z nadświadomości pochodzi natchnienie, geniusz i wartości moralne. Wiara w nią nie jest mistycyzmem, chociaż faktycznie uznaje i docenia wartość poglądów, które głosili mistycy. Święta Teresa z Avila i inni święci chrześcijańscy często byli widywani w stanie lewitacji. Maharishi to wielki mędrzec. Anubhava to faktyczne postrzeganie Boga. Bhaduri Mahasai to lewitujący święty. Nagendra Math. Pełne nazwisko świętego brzmiało Nagendranath Bhaduri. Math oznacza pustelnia, czyli ashram.